Biorę ten kamień.
Ej, no Ronik, chodź. Ej, mogę cię mówić, Ron. A jeszcze mam jednego, czekajcie.
Aha.
Czekajcie, jeszcze jednego mam.
Nie, czekaj, wypadłem gdzieś.
O Jezu, wróciłem. Ej, strefa. Przez przypadek.
Dobra, jedziemy naszym autkiem mocy.
To... Kurde, ty, Paweł Jumper. Ej, tam jest mniej zniszczone. Ej, to jest mniej zniszczone.
Nie! Nie.
Ej, chodźcie tym kierować. Roni?
A dobra, to jest lepsze. Dobra, ej, strefa!
Siadaj. Co? Co chłop zrobił? Ale fajna.
Musimy do strefy! Ty słyszysz? Ty masz mikrofon.
Tak, słyszę.
To strefa.
Ja jadę drogą, nie rozumiesz.
O nie.
Kontrolka to nic nie znaczy, bo tu mamy rifta.
Bo chodźcie driftem, driftem. Nie wskakuj autem.
Ej, zróbcie mi! A nie, dobra, bo się nie opłaca.
I skaczemy, ja już skaczę.
Gdzie jest ten rift?
Proszę. Tu.
Nie trafiłem! Dobra, trafiłem, Boże, już myślałem, że nie dolecę.
Strefa i na Shermana od razu. To będą kile.
Spoko, spoko. Ej, ktoś tu jedzie.
Ej, samochód, samochód!
Dawajcie, wjeżdżamy. On jest...
Aha, czemu mnie tylko spamują?
Ej, mam ich!
Dostał pokaz jeden.
Mnie zaspamowali, no i super jest.
Dojeżdżamy na blisko, dobrze robi.
Dobra, ale ja będę na daleko, bo ja mam loa.
Ej, no czemu zaczęli tam?
Leży.
Nie, ma tak... Prawie dobity ten twój.
Dawajcie, on ma loła. Dostał ode mnie mega duży low.
No to ty.
Ja pierdolę, on ma po kewie, to dostał raz kilofa niechcący. Dobra, już nie ma. Deda,
I się śmieje.
Nie mam szans. O Boże, zmieniłeś?
Dobra, a to dawajcie na kreatywa.
Nie, bo miałem większy ping, jak zmieniłem. Nie było jak streamować.
Dawajcie na...
Ale ty masz Fabixon LOL?
Mhm. Napiszę ci na czacie.
Dobra. A to z dużej, ja nie wiem.
Z małej, tylko tak napisałem. Pikachu, Pikadula, Pikadu, Pikachu.
Nie ma takiego czegoś Fabixon LOL.
Jest. Co zmieniłem? <laughs> Będę patrzył, jak będą nowe komentarze, to będę robił takie coś, że nie będę nawet patrzył.
A ty masz teraz transmisję na żywo?
No. <clears throat>
Dawajcie, bo to...
A dobra, mam cię.
Pokażę wam szafkę. Nowy komentarz jaki? Pokaż sklep. Okej, pokażę ci sklep. A taki. Na początku pokażę szafkę. Takie mam skiny.
Dawajcie kreatywa. O Boże, mi się coś zbagowało. Dawaj Fabixon kreatywa.
Nie, dawaj, gramy tak. A ja dzwonię do mamy, chwila.
Okej, dobra, daj gotowość. To co ty nagrałeś odcinek, jak się montuje film?
Nie kłamię jak grze, przydałbym się poczuć, ale przyjmę kurtkę mojej babri ty. No i
I need your full name, please.
My name is Kutas.
Pisał ktoś? Nie. Tęskniła za tobą, jak ty. A mam się... O Boże, jaki cringe. Cringe.
Dawajcie na pisząco.
Oglądaj tego, bo jest echo straszny. Ale może coś łapkę w górę, subika i dzwonek. A ja miałem świecę robić dzisiaj na kamerce, ale nie mam kamerki.
A jeśli nie
No mam GoPro, ale nie wiem, Hero Black 8, ale nie wiem, jak to podpiąć. No PS-a.
po prostu podpinasz do PS-a z tyłu chyba?
Ale nie, tam... Nie wiem, ale wiem, że jest inaczej. Bo trzeba mieć specjalną chyba do tam, Boże.
Ej, typa tu mam.
Nie, ale mam, nie wiem, ale mam tylko kilo.
Ej, pan.
Dobra skrzynka.
Dobra, leży.
Mały wóz, zaraz ci pomogę.
Nie, już nie leży.
Gdzie twój brat mały? Jakiś typ do mnie wali z kałaszka.
O, ja widzę typa, ale mam tylko...
Dostał heada. No, jaki headshot!
Dobra,
Co to było?
ode mnie 40.
Zostawcie mi lód z niego, masz nic nie brać, Ronnie Loxes. Nie bierz nic.
Biorę tylko pompę.
Nie!
Tu jest pompa. O, tam typek.
Macie ammo do pompy?
Dobra, wyrwał. O nie, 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 ale laser.
Ty też wyrwałeś. Trzymaj ammo do pompy szybko.
Wyleciał wiele mocy.
Aha, dzięki! Super kolega z ciebie.
Uważaj, bo on daje laser. Uważaj.
Dostał heada! Mam po kewie.
O kurczę. Leży.
Macie...
A nie, sorry. Macie ammo do M-ki?
Ma właśnie macie albo też domki, bo ja mam tylko 4.
Ja mam mało. Ja mogę dać... No, mogę ci dać 4.
Dobra.
A mi też dasz, bo ja mam tylko 4.
No i tobie już nie dam. No dobra. Masz.
Dobra, dzięki.
To dużo ci nie dałem, ale więcej nie ma.
Aha. Typy, gdzie jesteście? A ty masz to... A, dobra, okej.
O typ.
Czemu ty podłóg nie wziąłeś?
O Boże, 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 Boże! Pomocy! Ratunku!
Ja pierdzielę. Sorry, że tak brzydko powiedziałem.
Chciałem was...
Leży? Czemu nie dobijaj? Przysięgam, nie dobijaj.
O Boże, jaka sraka.
Dobra.
Ty wszystko mi zabrałeś z tego
Nowy trend na Facebooku.
Ej, Fabix masz.
typa. Chociaż że to był... O, wędka.
Ej, Fabix, dam ci bandaże, czy masz?
Ja mam, a ja nie, ja...
No zero mamo do pompy.
To chodź ci teraz dam więcej. Chodź.
Pewnie
Nie no, trzymaj, trzymaj.
A, to dla niego?
Nie, no dla niego.
Lecę.
Ej,
Masz, on ci dał dwa, ale ja ci dam
Ej, bo ja widzę
kolejny typ po kartę.
jeden.
kroki.
Przyszedł po kartę. Czekajcie chwilę. Dobra, już.
Bo ja widziałem gdzieś kroki.
Też widziałem kroki.
Wolverine. Ej, mój Wolverine.
O Boże, ej, mogę jego te, bo mam wyzwanie do Wolverina.
Zostaje Wolverine. Dawajcie, dawajcie. Dawajcie.
Dajcie mi to jego, to gówno.
Leży? Aha.
No bo już nie ma mitycznych niby na arenach.
Nie. A no tak. A ja na niego czekałam, może normalnie.
Czy coś.
W ogóle ja też kiedyś grałem, ale nie wystawiałem.
O!
Zabiłem chłopa i
Patrz, podpalę wodę.
no coś się nie wyszło.
Patrz, patrz.
A masy trzeba zbierać.
Podpaliłem wodę.
Ja idę do kryjówki.
Ja idę po zrzut. Chodźcie po zrzut, bo tam nie będą typy.
Dobra, to dobra.
Ja wezmę z tą snajperkę zamiast bandaży.
Jak będzie snajper, to biorę. I rozumiecie to, że wczoraj sobie grałem duo z typem, co nie? I jakiś typ wsiadał do helki i leciał i dostał heada przez szybę.
Jakby była pompa to może?
O, lecą tam.
Ja mam snajperkę, ale ci nie dam, sorry.
Ej, jakby była pompa to może?
Ej, chodźcie, bo ja ich mam. Po kawie. Leży.
Właśnie słyszałem, że idą. Wyrwał?
Idziecie tu, chodźcie. A nie, jesteś tu.
Ej, jakby była pompa to może.
Ja pierdzielę! Ja nie wierzę!
Jeden maloła.
Pomocy!
Leży.
Mam 5! I schody jeszcze zedytowane!
No kurde, czemu nikt mi nie pomaga? Jezu. Tylko ja się strzelam.
Leży kolejny! LOL!
Ej, zostawcie, ej, weźmiecie mi ładowaną pompę.
Jeszcze jeden!
W tym głównym grasz.
Dobra, jeszcze dwóch jest!
No czekaj, już nie. Ej, idźcie mnie uleczcie.
Ciekawe jak.
No, na tamtych.
Ej, czekaj. Ej, odwrót masz, jak masz ten... Nie! Czekaj chwilę.
Ja pierdzielę.
Jej.
Masz jakieś potki?
No, mam, ale się bije z typem.
To jeszcze z pleców mamy jednego.
Dawaj go.
Nie, bo ja mam loła!
No to go dojeżdżaj chociaż. Bo mamy dwóch. No i...
Ej, ty będziesz czterem! On dostawał, a nie dostawał. Ja pierdzielę.
Leży.
O.
Ja się tam, że mnie nie dobił.
Idź, bo on będzie kolej.
Ej, u mnie jest!
Dawaj. Dobrze. Dobrze, Fabi.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Ej, o, lolu.
Nie.
Ej, mogę stara?
No bijesz przecież. A Boże, dlatego się gra z Fabiksem. W ogóle ktoś pisał, nie wiem.
A mogę ten, mogę gra, ten, mogę, a mogę.
700 chłop ma.
Nie zabieraj tego skara.
A.
Bo ja miałem go wziąć.
Mówię, to masz skara.
Ej, czekaj. I tu masz bandaże. A ja go idę uleczyć.
A to weź tego skara!
Ale nie, on jest dla mnie. Bo on idzie już mnie uleczyć.
Będę mógł do M-ki, to ja mam 0.
Ej, Fabix,
Co?
dasz mi ammo do pompy? Bo ja gram MK pompa.
No dam ci. Widzisz, dobry jestem czy słaby?
No dobra.
Przepotężny.
Jesteśmy bossami jak Wolverine, tylko takimi, co ich nikt nie zabija.
Będę mógł do M-ki, to ja... A, wyrzuciłeś mi.
A daj mi ammo. Jakbyś mógł dać trochę mamo. Dzięki. Dobra, dzięki. Dzięki, dzięki. Ja leczę
Ale ty dużo ammo miałeś!
Miał 700. Ja biegnę szybko po lód. Ej, pobiegniecie ze mną, bo ja mam tylko pistolet.
Ej, chodźcie, mam B fontanny. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
O.
Ta piłka daje mi szczęście.
Plecy, plecy.
Czekajcie, zrobić mu miazgę na buzi, czy nie?
Ja mam tylko pistolet.
Kolejny.
A zrobić mu miazgę na buzi?
Dawaj. Czekajcie, ja idę po lód. Już na razie muszę was samych zostawić.
Ja porobię jednego, czekaj chwilę.
Dobra. Nie, nie, nie. Help, mam 900.
Tam masz zakaz leczenia.
Dwóch mnie tak jakby podjeżdżają.
O, leczonko.
Nie! Kurna, jaki spamer.
Aha, mają, dobra, mają dwóch po kewie.
Ja
No, ale już nie. Ale spamer, normalnie, chłop do mnie sprayuje.
Dobra, jeden ma po kewie albo dwóch.
nie miałem jak was... Ej, oni tu... Ja nie miałem jak was w ogóle wziąć. Jedyne co miałem to pistolet i loła.
O, co to za nowy trend?
O Jezu.
Dobra, wyłącz TikToka, błagam cię. Zaraz puszczę swojego live'a do mikra.
No ja nawet szansy nie.
To jest świat spocone Julki.
Może nie tyle co spocone, ale... Może nie tyle co spocone, ale z automatem.
A, zapomniałem wyjść do lobby, sorry. Czemu nagrałeś jeden odcinek, w którym nic nie widać? Dobra, ja wybieram swojego skina.
Ej, Roni Rolex. Słyszysz Fabixa, bo jego nie słyszę.
Co? Halo?
Ona chyba jest.
O, jest. Ja cię nie słyszałam.
No wyciszyłem mikro. Nie ma nikogo, więc go wyłączam.